Beata Ostrowicka, bajka pod tytułem 112. Gdyby tata był teraz w domczysku, razem z Julką, mamą i Zuzią, to Julka byłaby najszczęśliwszą dziewczynką na świecie. Ale tata miał urlop dopiero w sierpniu, więc lipiec spędzały bez niego. Na razie przyjeżdżał do nich co weekend i oczywiście codziennie dzwonił. I codziennie Julka opowiadała mu, co robiła. A było co robić i w domczysku, w którym wszystko skrzypiało, a najbardziej schody. I poza nim, czyli na podwórku, w lesie, na łąkach nad rzeczką albo nad jeziorem.
Byłyśmy dziś na jagodach, uzbierałam pół kubka i mam fioletowe palce.
Opowiadała Julka tacie przez telefon któregoś wieczoru.
Jutro mama zrobi pierogi z jagodami. Mniam, mniam.
Zamlaskała do słuchawki.
Będą pyszniutkie, pyszniutkie. Zuzka już się cieszy.
To ją ode mnie ucałuj, a teraz poproś mamę.
Powiedział tato.
Całuski.
Całuski, całuski.
Cmoknęła Julka do słuchawki i zawołała w stronę werandy.
Mamo, tata.
Zaskrzypiały schody i w pokoju pojawiła się mama.
Zmykajcie z Zuzką, czas spać.
Pogłaskała Julkową głowę, pomachała Zuzce i podniosła komórkę do ucha.
Hej, kochanie, jak tam w pracy?
Julka dotarła na piętro do swojego pokoju. Lampka nocna była zapalona, pluszaki siedziały na fotelu pod oknem. Dziewczynka wskoczyła do łóżka i zaczęła na nim podskakiwać niczym piłka.
Jak ja to lubię, takie kopsanie, skakanie. No Zuzka, nie siedź tak, baw się ze mną. Nie chcesz? Może masz rację, już późno. A na jutro mama zaplanowała wycieczkę aż do Smoczej Góry. Idziemy spać.
Ale następnego dnia padało od samego rana. Po niebie sunęły się czarne chmury, a na podwórku przed domczyskiem pojawiły się nowe kałuże.
To chyba nici z naszej wycieczki.
Mruknęła Julka do Zuzki. Siedziały na parapecie w kuchni.
Coś wymyślimy, na pewno nie będziemy się nudzić.
Obiecała mama, piła kawę i była wyraźnie w dobrym humorze.
Eee.
Skrzywiła się dziewczynka.
Przy takiej pogodzie to nuda jest oczywista.
Pokiwała głową z mądrą miną. Zuzka spojrzała z podziwem na Julkę. Tak się przynajmniej dziewczynce wydawało, a mama prychnęła śmiechem i powiedziała.
Na początek proponuję zabawę w chowanego. Ja kryję. Będzie super, zobaczysz.
Mama miała rację, było super. Dom mieścił w sobie tyle kątków, zakątków, że Julka nie mogła sobie przypomnieć, kiedy ostatnio tak wspaniale się bawiła.
Teraz my kryjemy, teraz my.
Julka była rozgorączkowana. Kucyki jej się rozwiązywały i włosy fruwały wokół roześmianej buzi.
Tak się schowam, że na pewno mnie nie znajdziesz.
Zarzekała się mama.
Zobaczymy.
Julka zasłoniła oczy rękami.
Chowaj się, chowaj, pałka za pałka, dwa kije.
Zaczęła wyliczanie. Gdzieś przy osiemnaście coś ni to stuknęło, ni huknęło, ale nie zwróciła na to zbytniej uwagi. W domu cały czas coś stukało i pukało.
Dziewiętnaście i dwadzieścia.
Krzyknęła i ruszyła na piętro. Zuzka oczywiście razem z nią.
No, gdzie ta mama?
Mruknęła chwilę później.
Rzeczywiście się super schowała.
Smoknęła z podziwem, ale po jakichś dwudziestu minutach, gdy nie mogła znaleźć nigdzie mamy, zaczęła się denerwować. Już, już nie było super.
Mamo, koniec zabawy.
Krzyknęła, ile sił w płucach.
Już nie chcę się bawić, koniec.
Odpowiedziała jej cisza.
Zaraz, zaraz.
Mruknęła.
Czy wszystko sprawdziłam? Tak. Nie. Jeszcze jedno miejsce.
Razem z Zuzką pobiegła w kierunku piwnicy. Drzwi do niej prowadzące były uchylone, a nie zamknięte jak zawsze i sączyła się spod nich stróżka światła.
Jesteś tu, ha? Znalazłam cię.
Julka pchnęła drzwi i ujrzała nieprzytomną mamę, leżącą na kamiennej podłodze, obok wielkiej beczki i wiklinowego kosza. Mama miała zamknięte oczy, jej prawa noga była dziwnie skręcona. Dziewczynka rozpłakała się żałośnie, chciała zbiec do mamy, jednak zauważyła, że dwa ostatnie schodki są złamane.
To z nich mama spadła. Coś jej się stało w nogę? Czemu jest taka blada?
Przez głowę Julki przelatywały wystraszone myśli, po buzi płynęły łzy, a z nosa kapał katar.
Mamo, mamo, obudź się!
Zawołała.
Nie ruszę się, nie ruszę się!
Jęknęła. Miała ochotę pobiec do swojego pokoju, wskoczyć do łóżka i nakryć się kołdrą, aż po czubek głowy. Zawsze tak robiła, gdy się czegoś bała. Jednak teraz nie mogła. Teraz musiała pomóc mamie. Tylko jak? Ona była mała i to zawsze jej pomagali mama i tata.
Tata, zadzwonię do niego, pilnuj mamy.
Zawołała do Zuzki i pobiegła w kierunku pokoju. Telefon leżał na stole. Szybko wybrała numer i usłyszała.
Abonent jest chwilowo niedostępny.
Zapłakana wróciła z telefonem pod drzwi piwnicy. Mama nadal leżała bez ruchu. Zuzka, tak jak ją zostawiła, siedziała oparta o ścianę.
Tata nie odbiera.
Wychlipała Julka.
Spróbuję znowu. Nie odbiera. Zadzwoniłabym do babci, ale nie pamiętam numeru. Do cioci Marysi? <laughs> Też nie pamiętam. To tyle różnych cyferek.
Wierzchem dłoni wytarła mokry nos i policzki i popatrzyła zrozpaczona na uśmiechniętą Zuzkę.
Zawsze masz dobry humor, nawet wtedy, gdy cię przyniosłam do przedszkola i inne dzieci schowały cię do pudła z klockami.
I właśnie przed oczami stanął jej tamten dzień. Zuzkę znalazła w pudle tuż przed obiadem, a po obiedzie była w przedszkolu pani strażniczka miejska, która mówiła, że jest taki specjalny numer alarmowy, pod który można zadzwonić z każdego telefonu, o każdej porze dnia i nocy i pod tym numerem jest zawsze ktoś dorosły, kto dziecku pomoże. Tylko trzeba temu dorosłemu powiedzieć, co się stało.
Jaki to numer? Jaki?
Dziewczynka zagryzła wargi.
Już wiem. 112.
Wystukała numer i zamarła w oczekiwaniu. A gdy usłyszała spokojny, męski głos mówiący,
Alarmowy sto dwanaście.
wiedziała, że już wszystko będzie dobrze z mamą. Wzięła głęboki oddech i krzyknęła.
Proszę pana, moja mama spadła ze schodów. Nie rusza się i jesteśmy w takim domu nad jeziorem.
Jakieś dwa tygodnie później, którejś soboty, gdy mama czuła już się dobrze, choć na jej nodze tkwił gips z kwiatkami i serduszkami wymalowanymi przez Julkę, tata przyniósł do domu ogromny tort, kubełek lodów i wielkie pudło marcepanów, tych, które Julka uwielbiała.
Czemu tyle pyszności?
Julka podskakiwała.
Co to za święto?
Świętujemy twoją dzielność i zimną krew.
Mama cmoknęła córkę w czubek głowy.
Rozmawiałyśmy o tym już tyle razy. Teraz czas na słodkości, a jutro niespodzianka.
Dziewczynka westchnęła.
Hmm.
O co chodzi, córeczko?
Bałam się.
To normalne, każdy by się bał.
Powiedział poważnie tata.
Bałam się, gdy mama się nie ruszała, a potem, gdy przyjechała karetka i wynosili ją na noszach.
Uratowałaś mamę, zachowałaś się wspaniale.
Naprawdę?
Naprawdę.
Naprawdę.
Przytaknęli chórem mama i tata. Julka o mało nie pękła z dumy, mrugnęła do Zuzki i powiedziała z przebiegłą miną. To może wszystkie marcepanki dla Julki bohaterki?